Witajcie, oto jak widać, dzisiaj podlewamy warzywka też zraszaczem. No bo widzicie, sucho, nie chce padać, to patrzcie, widzicie, zraszaczem podlewamy warzywka. No ustawiony na widłach, rozprowadzony przewód, patrzcie tutaj do kotło, tutaj tak pokażę, tak bardziej. Już. No i tutaj do kotłowni, o. No, jak widzicie, tak rozprowadzony przewód i tak na tym tu powieszony. No. Jak widzicie, no, na początku trochę problem, no bo wiecie, no, ciężko się ruszał, ale później już zaczął szybko i teraz już szybko się rozrusza, no bo, no, musi się prędzej, bo jak się włączy wodę, no to tak to jak podlewa, no to widzicie, no musi się rozgrzeć, no, no musi, no. Postawiony na widłach i jak widzicie, elegancko się podlewa, tylko trzeba go przestawić i później jeszcze na wieczór się podleje, albo po południu jeszcze i no i warzywka dostałem, no chociaż wody. No chociaż ja patrzcie inaczej, no bo widzicie, jak to susza, to nic nie pada, a wody potrzeba. Kto wie, jak to będzie dalej. Zobaczymy. Widzicie, jak pracuje zraszacz? No to fajnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!